Siema w sobotę. Sobota koło godziny czternastej. Cisnę do wody. Już jestem niedaleko. Tutaj jezioro jest zamarznięte, ale dalej może nie będzie. Widzimy się, jak się rozpakuje. Już jestem w opakowaniu. Ja oczywiście się nie spodziewam niczego. Żadnych cudów. Ale jestem w wodzie. Lód sobie taki jest. Kasza manna lepiej, bardziej. Dobra. Idę po zabawki. I tuptam. I są dwa fanty. Folia jeszcze Polmosa znalazłem. Jest dziesięć groszy. Jest jaki? Gdzie jesteś tutaj? dziewięćdziesiąty trzeci rocznik. Szukam dalej. Dwa grosiki. Przy brzegu. Tuptam dalej. Sygnał osiemdziesiąt jeden. Monetka. Sprawdzimy ją. osiemdziesiąty siódmy jakiś fening. Coś takiego. Tak, fenolek jeden. Do kolan chodzę. Kilka rzutów. O gwoździe. Kapsle. A teraz sygnał wymęczony. Bardzo głębokiego dołka. Widać przy brzegu. Jest sreberko. Jest sreberko. Super. Jest to punca. Że tu chodziliśmy. Dużo nam tu chodziło. No, tak to wygląda. Szukam jeszcze chwilę. Sygnał dziewięćdziesiąt. Aluminiowe coś. Z takim czymś. Jakby otwieracz jakiś może. Nie wiem, ale sygnał konkretny. Do następnego. I dwa grosiki. Nowożytne. Przy brzegu. Sygnał na brzegu. Patrzcie to. <laughs> Przy samym brzegu. Sygnał osiemdziesiąt. Ale wielki guzik. Nie wiem, czy jest ciężki, bo mam dwie pary rękawic. No ale jest. Orzeł. Orzeł wylądował. Tak jest w koronie, czy nie?
Myślałem, że to Polmos. A tu nasz orzełek się schował. Idę dalej. Na brzegu też monetka. Jeden grosik. Ale prawie na wierzchu była. Myk. Idziemy dalej. A na powrocie sygnał pięćdziesiąt trzy, taki stały. Jest Ziko. Nowożytne. I jeszcze wpadła mała plomba. Ołowiana, taka sobie. No i jak tu do domu iść? Patrzcie. Sygnał siedemdziesiąt coś. I groszek. Albo i nie, ale guziczek. No i git majonez. Wszystko nad jeziorem się dzieje. Lecę. Sygnał wariujący. To był guzik. No patrzcie to. Świeci się. To będzie moniaczek chyba. Albo moneta dwuzłotowa, albo się mylę. Ha! Dwa ziko. Dziewięć pięć. No i jest. Trzy złote już. Na orężatkę. sześćdziesiąt pięć sygnał. pięć groszy. I myk do garażu. Jestem na podsumowaniu w garażu. Musiałem do domu jechać. Awaria prądu była. Jest oryginalny Polmos. Zawleczki, gwoździki, samorodki aluminium. Co tu więcej, kapsle. To takie dziwne coś. Coś od czegoś. Jakieś tam ołowie. Z fajnych rzeczy to wpadło guziczek z orzełkiem. Nie czyściłem go jeszcze. Jeszcze jeden guziczek. Mała plomba. Ponad trzy ziko w nowożytnych. Fenolek widzieliście. Najładniejszy to jest ten medalik. Sreberko. Próbuję go wyczyścić, zobaczymy, jak będzie wyglądał. Także za chwilę go wyczyszczę i pokażę. Jest wyczyszczony, ale go nie katowałem, tego medalika.
Tu ma dziwną puncę jakąś C K. Muszę sprawdzić w ogóle to. Ma dziwne oznaczenie. Jakiś taki inny. Ale z głowa kobiety chyba to jest sreberko. No i od razu wyczyściłem Ziko, które było z dzisiaj. Jedno było z wyspy, jedno było dzisiaj z plaży. dziewięćdziesiąty piąty rocznik. No jeszcze złotówka tu jest. Także na tyle. Pozdrawiam. I mam nadzieję, że jutro wyskoczymy. Ze Zbigniewem, może z Łukaszem S A się uda spotkać. Wszystko wyjdzie w praniu. Hejka.